Będzie totalny paraliż.
Nie wyjedziemy.
No, bo będzie wszystko zakorkowane.
Będziemy mieć do czynienia z chaosem.
Helikopterem nas będą wozić? No nie mam pojęcia.
Wie pani, jak wygląda przejazd na Bieruńskie?
To, co było w naszej mocy, zrobiliśmy.
Codziennie przejeżdżają tędy tysiące pojazdów. Przejazd na ulicy Hallera znacząco usprawnia ruch w całej Pszczynie, a w szczególności w obrębie okolicznych osiedli. Co czeka nas w związku z jego likwidacją i czy da się ten proces jeszcze zatrzymać? Od jak dawna już trwa walka i usiłowanie o to, żeby ten przejazd pozostał?
Od kiedy PKP zaczęło projektować przebudowę toru, to kilkakrotnie opiniowaliśmy jako powiat pszczyński, jako starostwo powiatowe organizację ruchu tutaj. Za każdym razem ta opinia co do zamykania przejazdu w ciągu ulicy Hallera była negatywna. Konsekwencje będą dla mieszkańców fatalne, tak mogę powiedzieć, nie tylko zresztą dla mieszkańców.
Tu nie chodzi o mnie, tylko myślę logicznie, jak rozładować w miarę korki w Pszczynie.
Boję się troszkę o własną pracę, bo sklep może mniej funkcjonować niż funkcjonuje ze względu na klientów, bo jeżdżą klienci z Jankowic, z drugiego osiedla, a teraz tędy nie pojadą.
Można zauważyć, ile tutaj samochodów przejeżdża, prawda? Wszystkie te samochody, jeśli ten przejazd będzie zamknięty, będą musiały jechać albo ulicą Dworcową, albo Bieruńską, które już i tak są bardzo zakorkowane, to spowoduje po prostu paraliż.
A do szkoły, część chodzi do szkoły.
Tak, Dzieci do szkoły, do przedszkola, na przykład część dzieci jeździ z tamtej, z drugiej strony do przedszkola.
No którędy?
Którędy będą objeżdżać?
Czasy powrotów do pracy no, będą bardzo długie. No, dzisiaj już wyjazd z Pszczyny w godzinach tak zwanych szczytowych zajmuje około pół godziny do 40 minut, a to się wydłuży, myślę, że do ponad godziny.
Mieszkańcy są wręcz zbulwersowani tym, że ten przejazd będzie na stałe zamknięty.
Ważność tego skrzyżowania dla mieszkańców i dla samorządu również podkreśliło to, że w 2016 roku wybudowaliśmy tutaj dla poprawy bezpieczeństwa i ponieważ ruch tutaj był bardzo duży, sygnalizację świetlną. Wybudowaliśmy ją w partnerstwie z Urzędem Miejskim i z prywatnym przedsiębiorcą, który tutaj po drugiej stronie ma swoją siedzibę.
Ta apteka też będzie miała problem, nie? Do zamknięcia. Sklep jeden, drugi, apteka, wszystko. No No o tu właśnie dentysta jeszcze następny.
A dentysta też straci.
Ta inwestycja to nie jest inwestycja, która powstała rok temu, 2 lata, 5 lat. To jest inwestycja, która była planowana już bardzo długo, dlatego nie wiemy, dlaczego nie zostały tutaj zaproponowane jakieś inne rozwiązania, prawda? Myślimy, że tu jest na tyle ten teren możliwie dostosowany, że można było to w jakiś inny sposób rozwiązać, nie zamykając tego przejazdu na stałe.
Wyjazd z naszego osiedla na Katowice albo Bielska zero.
My jako mieszkańcy Podstarzyńca myślę, że będziemy mieć ten problem, że zostaniemy całkowicie odcięci od miasta.
No jest to głupie posunięcie moim zdaniem. Niech to jakoś inaczej porozwiązują.
A nawet do końca nie zdajemy sobie sprawy, jaki ogrom będzie tego, jak my zmienimy właśnie przyzwyczajenia, że ta Pszczyna zostanie podzielona na część wschodnią i centralno-zachodnią.
Jest to bardzo złe dla nas. Odetną nam przede wszystkim nas od głównej Pszczyny.
Widzimy takie rozwiązanie, żeby w ciągu ulicy Męczenników Oświęcimskich oprócz wiaduktu, który będzie pod torami, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych wybudowała inne rozwiązanie, dwupoziomowe rozwiązanie tego skrzyżowania, umożliwiające włączanie się praktycznie z każdej strony do ruchu i opuszczanie DK1.
Warto by było ewentualnie jeszcze przemyśleć możliwość wykonania tutaj przejazdu jednak dla samochodów na ulicy Hallera. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, no dla mnie w ogóle też nie zrozumiałem, dlaczego nie pomyślano, żeby w ogóle przenieść tą kolej szybką poza tereny miasta. Nie wiem, czy ktoś w ogóle się nad tym zastanawiał.
Bardzo znacząca zmiana, która nastąpi.
Nikt nie pomyślał nad konsekwencjami, jak zawsze.